Kochani, ja wiem, że to nie jest ani czas, ani miejsce, ale niestety to jest ostatni film na tym kanale. Poznałem dużo wspaniałych osób, dużo nowych przyjaciół i nowych wspaniałych widzów i dziękuję im wszystkim, zarówno dziękuję też tym wszystkim, którzy są ze mną od początku albo jeszcze od tamtego roku. Jesteście wszyscy naprawdę bardzo wspaniali, a jest to ostatni film w tym roku. Pewnie sobie myśleliście, że tak łatwo się mnie stąd pozbędziecie, ale w życiu nie ma tak łatwo. Po prostu dzisiaj bym chciał wam złożyć jakieś takie fajne życzenia sylwestrowe, ale jeśli ktoś się przeraził, to spokojnie, ja nie odchodzę z YouTube'a, to po prostu ostatni film w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Moje wspaniałe kociaki, w nadchodzącym roku dwa tysiące dwudziestym drugim życzę wam wszystkiego tylko tego, co najlepsze, dużo zdrowia, szczęścia i spełnienia wszystkich swoich marzeń i żebyście jeszcze wytrzymali w szkole i dostawali same dobre oceny, ponieważ nas ostatnio strasznie cisną w tych wszystkich szkołach, tyle tych testów, sprawdzianów, kartkówek i prac domowych, odpytywań i po prostu ciągle tylko wszystko oceniają, ale jesteśmy w tym wszyscy razem i na pewno sobie jakoś z tym poradzimy i po prostu miejcie też na pewno dobrą wiarę, ponieważ wszystko będzie bardzo dobrze, ten rok będzie na pewno bardzo wspaniały. Życzę wam też, żebyście spełnili wszystkie swoje marzenia, ponieważ w życiu trzeba gonić właśnie za marzeniami, nie wolno się w ża-, w ogóle poddawać, trzeba spełniać wszystkie swoje marzenia i się spełnią jak nie dziś, to jutro. Na pewno będzie po prostu wszystko wspaniale. Kocham was wszystkich, moje kochane kociaki, i pamiętajcie, że nawet jeśli się zdarzy coś złego, to zawsze możecie do mnie napisać, a ja się wam postaram jakoś z tym pomóc. I jeszcze wam życzę bardzo dużo zdrowia, ponieważ pomimo tych wszystkich koronawirusów, koronawirusów, delta, jakieś tam omikrony, pandemia i tak dalej, i tak dalej, to wy się tam wszyscy trzymajcie. Pamiętajcie, że jesteśmy w tym wszyscy razem i że jesteśmy wszystkie silne, wspaniałe najankaty. Bardzo was wszystkich kocham. Życzę wam też bardzo dużo uśmiechu i szczęścia i po prostu dużo radości w tym roku, żebyście mieli do wszystkiego dobre nastawienie, dobrą nadzieję na przyszłość i po prostu, żeby wszystko było dla was takie wspaniałe, żebyście było wszystko jakby tak, jak sobie zamarzy-, zamarzycie, ponieważ to jest dla mnie bardzo ważne, żebyście byli szczęśliwi. Jesteście dla mnie wszyscy bardzo ważni i bądźcie ze mną jak najdłużej, ponieważ jesteście moimi wspaniałymi, kochanymi kociakami i nie wyobrażam sobie, jakby to wszystko wyglądało bez was. Naprawdę jeszcze raz bardzo wam wszystkim dziękuję, że ze mną jesteście i mam nadzieję, że będziecie ze mną jak najdłużej i będzie was coraz więcej. A ja już wam życzę wszystkiego najlepszego w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Spędźcie ten Sylwester i po prostu całą sylwestrową noc. Spędźcie ze swoją rodziną, z najbliższymi, z przyjaciółmi, z kim sobie tam chcecie. Więc ja już tutaj będę chyba sobie powoli uciekać, ponieważ nie chcę za bardzo przedłużać. Wesołego nowego roku, kociaki. Do zobaczenia w następnym.